Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie. Już za kilka miesięcy mieszkańcy Pragi w powiecie poddębickim odetchną z ulgą. Dzięki obwodnicy w ciągu drogi wojewódzkiej numer siedemset trzy z miejscowości wyprowadzony zostanie uciążliwy ruch. To jedna z trzech obwodnic budowanych w Łódzkiem w ramach rządowego programu rozwoju dróg. Właśnie w Pradze marszałek Grzegorz Schreiber i minister infrastruktury Andrzej Adamczyk podpisali umowy na dofinansowanie inwestycji na łączną kwotę ponad siedemdziesięciu sześciu milionów złotych.
Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa. Rząd Prawa i Sprawiedliwości dotrzymuje słowa. Dzisiaj realizujemy program wsparcia budowy pięćdziesięciu jeden obwodnic w ciągu dróg wojewódzkich w naszym kraju. Obwodnic dużych miast, ale także i niedużych osiedli.
To są środki na trzy inwestycje w naszym województwie. Powiedzieliśmy Bełchatów, Kwasków i tutaj Praga. Tutaj widzimy, że nie jest to jakaś obietnica rządu, że nie jest to jakaś obietnica samorządu województwa łódzkiego, ale jest to realnie wykonywana praca. Jesteśmy, stoimy już na drodze, która jest budowana.
Kolejnym punktem wizyty z udziałem ministra infrastruktury było otwarcie wiaduktu nad torami kolejowymi w Skierniewicach. Parlamentarzyści z podkomisji stałej do spraw wykorzystania środków z Unii Europejskiej z dużym uznaniem przyglądali się wykorzystaniu pieniędzy unijnych w województwie łódzkim. Posłów, którzy monitorują wykorzystanie środków europejskich w regionach, zaprosił do naszego województwa zasiadający w komisji Piotr Polak. Po posiedzeniu w Łodzi w sali obrad Urzędu Marszałkowskiego posłowie pojechali w teren.
Wiele, wiele różnych możliwości, które niosą ze sobą środki unijne, było pokazanych właśnie na tym spotkaniu, ale kilka właśnie wymieniliśmy jako te takie dla nas podstawowe.
W archikolegiacie Najświętszej Maryi Panny i Świętego Aleksego w Tumie pod hasłem Opus Magnum odbyły się obchody jubileuszu osiemset sześćdziesiątej rocznicy konsekracji świątyni. Wydarzenie honorowym patronatem objął prezydent Andrzej Duda. Ponad pół tysiąca uczniów ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych wzięło udział w konkursie Żołnierze Wyklęci – Niezłomni Obrońcy Rzeczypospolitej, organizowanym przez województwo łódzkie. Nagrodę marszałka Grzegorza Schreibera wręczyła laureatom przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Koperska. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, wręczył nagrody mamom, które wzięły udział w internetowym konkursie fotograficznym zorganizowanym z okazji ich święta przez Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Zgierzu. Na spotkanie nagrodzone mamy przyszły ze swoimi pociechami.